Chuja widać w tej kamerce, czekaj, idę na drugą stronę. No, tu będę widziała, spoko. Kręć od razu chyba. Nie powinieneś zahaczyć o nic. Nie powinieneś zahaczyć o nic.
Dobra, już powinno być, do przodu jadę.
Dobra, ja idę tam obczajać.
Nie przejedź tego gościa ani kreski.
Po prawej na pewno nie, ale poczekaj, bo ja nie widzę po lewej gościa. No to tutaj po prawej nie zawadzisz.
Muszę to schodki pominąć to auto.
To ja ci powiem kiedy. Ja myślę, że jeszcze troszeczkę, no już mijasz praktycznie. No mijasz, minąłeś.
Lepiej nie.
Po prawej, ja na lewej nie widzę. Widzę tylko prawą i po prawej nic nie dotkniesz. Nie widzę z lewej.
Dobra, ja po prawej nie mam tego.
Do tyłu sobie cofnij możesz.
Dobra, po prawej. Okej. Jadę do przodu.
Jedź do przodu, jedź. Jak ja widzę, jak on się buja, to mi się słabo robi.
Weź niepotrzebnie, bo powolutku jedziemy.
Ja sobie pójdę za wami.
Żeby się nie zesrała tutaj właśnie w środku.
Tam coś naprzeciwka jedzie? A.
Tak, już wiesz. Ja chcę zobaczyć, staniemy tu na prostej i zobaczę.
Do tego
Dobra.
Oglądane od naszych
Uważaj na ten tył, ten samochód tutaj. Najwyżej na trzy razy będziesz wjeżdżał tutaj.
Co?
Nie zahaczysz?
Tak raczej z lusterka nie. Tylko nie wiem, czy tutaj nie, tą stroną, czy nie złapię, wiesz? Tego się boję trochę. Słupka tutaj raczej też nie. Mogłaś nakręcić.
Nie mogę. Bo tego dotkniesz.
Tego tak, muszę cofnąć. To jest właśnie ten zakręt, którego się bałem. Jak jego zrobimy i nic nie zniszczymy przy okazji, to jesteśmy w domu, bo tylne koło chyba mi teraz skoczy na krawężnik zaraz. Albo będzie bardzo blisko. A na milimetry. Tak myślałem, że tu będzie bał. Proszę Państwa, tutaj musiałem sobie zakombinować troszkę, żeby jakoś się podpiąć, bo nie mam króćca, który mi z jednej drugiej przejdzie na 3/4 bezpośrednio. Więc taka kombinacja. Teraz przykręcamy tą końcówkę.
I mam nadzieję, że nie będzie jakoś bardzo ciekło, bo nie chce mi się pakuły tutaj na te wszystkie końcówki zakładać. Zawór zamknięty. Dobra. Albo zaraz założę pakułę, jak tylko w tym jednym cieknie, to tu jest dość duże ciśnienie. I przy okazji, że ładujemy tutaj wodę, zrobiłem sobie taką złodziejkę z tego, co miałem. Troszkę cieknie, no ale trudno. Ważne, że cieknie prosto do odpływu kanalizacji. Ciśnienie jest dość duże, więc nabiję szybko. Nie chciałem tu wjeżdżać, trochę mi się ciasno tu wydaje. Przy okazji jeszcze ustawiłem tą ciepłą wodę. To, co mi poradziliście w komentarzach, no nie dojdę z tą baterią termostatyczną do ładu, więc wodę na piecyku ustawiłem na 44 stopnie. Tutaj jest ustawione, nie wiem czy widzicie, 45, 44. Na piecyku to pokrętło na maksa, to pokrętło na minimum. I po takim ustawieniu bardzo fajnie, szybko reaguje na włączenie wody w ogóle pod prysznicem. Pod prysznicem mamy odkręconą ciepłą wodę na maksa z kolei. A tutaj po prostu zakręciłem na rozdzielaczu wodę pod prysznic tylko zimną. I poza tym wszystko powinno działać. Tutaj co mamy? Problem mamy z Aristonem, bo pod tym panelem jest tak jakby przyciski są, sterowanie całym tym Aristonem i nie mam możliwości się ani podpiąć przez Wi-Fi, a on ma funkcję Wi-Fi, ani nie mam możliwości zmienić temperatury. No i skończyliśmy właśnie uzupełnianie wody na patencie trytytką. Ściągamy teraz węża, ściągamy naszą redukcję, pakujemy autobus i spadamy. Nieczystości spuszczone też tutaj do kanałku, który przy okazji, bo widać, że był nieużywany. No widzicie tutaj te śmieci z boku? To wszystko było w kratce. Liście, gałęzie. Chowamy węża i zbieramy się. Pojedziemy kawałek pod prąd tutaj. Ciężko by było tutaj wrócić, więc pojedziemy kawałek pod prąd do drogi głównej i jedziemy na kolejny punkt. Woda zatankowana na full. Zrobiliśmy jeszcze dwa prania, spuściliśmy nieczystości. Gasimy piec, gasimy lampki i jedziemy na kolejny parking. Spoko, że udało się to wszystko załatwić bezproblematycznie praktycznie i możemy kolejny tydzień sobie spędzić. Prądu jest jeszcze po tych dwóch praniach 52, 16, 80% po dwóch praniach prądu. Godzina północ. To koło pierwszej będziemy na miejscu. Gasimy piecyk, żeby znowu nie było lipy. I światełka.
1:40, jesteśmy na miejscu. Ciasny parking, ciężko się tu było złamać autobusem, ale jakoś się udało. Wjazd jest szeroki oczywiście i jakbym zauważył z drogi, że to jest tutaj, no to bez problemu mógłbym sobie wjechać tutaj przodem, manewrować na placu. Ale dopiero przejechaliśmy i dopiero wtedy po przejechaniu zauważyłem, że jest tutaj, więc musiałem tyłem cofać stamtąd i dopiero wjeżdżać. No i dzisiejsza rzeczywistość nie wygląda za dobrze. Parking przy sklepie, wszystko spoko, ale obok ruchliwej ulicy, co nam w sumie nie przeszkadza, mamy dobrze zaizolowany akustycznie kamper, więc tego nie słychać. Wywiało strasznie w nocy, strasznie wiało. No i cały parking zawalony samochodami, jak wstaliśmy, więc mamy trochę takie poczucie, że po prostu zajmujemy komuś miejsce. Zobaczyć tę najbliższą plażę, czy jest fajna, czy jest daleko. To jest jedyna rzecz, która może nas zachęcić obecnie do tego, żeby w ogóle tutaj ściągać motocykl. Jeżeli by było w miarę blisko i plaża by była super, to pewnie jutro byśmy cały dzień na plaży spędzili. Ale nie nastawiam się, obstawiam, że niestety dzisiaj będziemy jeszcze przeparkowywać i jechać dalej. No jesteśmy na tej plaży. Plaża kamienista, do pływania się zdecydowanie nie nadaje. Jedynie co spacerki z psami i popodziwiać klify takie, które trochę robią wrażenie. Tutaj była droga wzdłuż, taka, tak jak tutaj idziemy po szerokości. I widać, że tam jest zjedzona przez morze po prostu. Pozapadała się, pewnie też klify trochę miały na to wpływ, pospadały jakieś głazy, poniszczyły drogę. Strefa taka, gdzie trzeba zachować ostrożność na spadające skały. Idziemy się tam jeszcze kawałek przejść, zobaczyć, co tam jest i będziemy wracać zaraz. I szukać pewnie kolejnego miejsca, bo tutaj bez sensu stać. Bardzo dobre masło. Ogólnie. Fajne, solone.
Nie ma to jak świeże kromeczki z masłem. No i dzisiaj znowu pomidorowa. Pierwsza z hiszpańskich pomidorów. Zobaczymy, czy będzie dobra. Myślę, że będzie dobra. Jednak decyzja zapadła taka, że zostaniemy tutaj 2 dni, żeby zwiedzić Calpe i okolice. Nie będziemy się przestawiać, bez sensu szukać kolejnych parkingów. A kolejny parking będzie już na La Mandze za Alicante. Sprawdzony, pewny, fajny, blisko morza. I tam pewnie jutro wieczorem pojedziemy. Jakoś tak. Żeby jeszcze jeden dzień plażowania złapać w sobotę czy w niedzielę. Przyznam szczerze, że strasznie mnie zmielił wczorajszy dzień i ten wieczór szczególnie jazda. Droga była strasznie monotonna tutaj przez większość. Nie wiem, tu była tylko godzina jazdy, a tak zmęczony nie byłem w sumie nawet wtedy, kiedy jechałem te 1000 kilometrów prawie od strzała. Ale może dlatego, że strasznie wiało i cały czas musiałem na kierownicy kontrować, przeciwdziałać. Po obiedzie poszliśmy na siestę, miało być standardowo 15 minut. To jest taki czas, po którym wstaję i czuję się lepiej, zregenerowany, a który jeszcze nie wprowadza mnie w taki stan, że jestem zamulony i muszę się budzić od nowa potem. I z 15 minut zrobiło się 2 godziny, więc wychodzą efekty zmęczenia. Teraz pójdę zmontować film i dzisiaj to będzie taki szybki montaż, bo chciałbym jeszcze ściągnąć motocykl i chcielibyśmy na wieczór pojechać do Calpe, miasteczko zobaczyć, żebyśmy jutro mogli jechać na plażę. Ja Was zostawiam z widoczkami, jak wygląda ten parking i okolice, a my widzimy się w jutrzejszym odcinku. Na razie.